Cześć Wam, tu The Maze Runner i w tym odcinku, jak sama nazwa mówi, customy. A więc tak, jak pewnie wiecie, robiłam dwa drastiki i je już skończyłam. I kupiłam sobie wczoraj bodajże, wczoraj, tak, wczoraj byłam w kinie i kupiłam, i w Rossmannie też, i właśnie kupiłam w nim źrebie Pinto, to stojące. No i kupiłam, żeby przemalować, bo jest jednak tu sklaczka, jest słodka, ale to malowanie było takie ten, więc przemalowałam na ciemnogniadą klaczkę. Mm, zaraz ma na imię Lila, tak jak mój piesek. <laughs> Tak, jest od... Y, jest, jakby powiedzieć, źrebakiem lawy. Y, dobra, no i jak widzicie, skarpetki ma cztery, pończoszki w sumie. Y, ma tutaj zas ogólnie, tutaj te wszystkie rzeczy raczej są. Y, y, ogonek, kość ogonową ma szarą, ogonek czarny. Y, no jak widać, cieniowanie jest, jest obecne. Różowy pyszczek, chwilkę, bo nagrywam telefonem, ostro się sama nie łapie. Muszę klikać parę razy. O, różowy pyszczek. Taka słodka odmianka. Ten błysk w oczach. Ogólnie taki słodziaśny jest, słodziaśna. Właśnie. No i taki słodki, zwykły, najzwyklejszy, gniady konik. Mi się podoba i jest git. No w ogóle dzisiaj pisałam testy, był W O S historia i polski i myślę, że poszło nawet dobrze. Yy, ale tak, ja muszę to powiedzieć, yy, po prostu masakra jakaś. Moja koleżanka, <laughs> bo tak, teraz są takie specjalne naklejki, żeby naklejać na testy, na arkusze. I moja koleżanka dostała te naklejki i pani mówi, no to po, teraz y, połóżcie je na ławce i potem przyklejcie je na arkusze. Przyklejcie na arkusze, nie? I ona przykleiła na ławkę. I pani do niej przychodzi i takie, co ty zrobiłaś? No, przykleiłam. A dlaczego to, to, to miałaś przykleić na arkusz? No, ale pani powiedziała, że na ławkę. Normalnie y, cała trzecia gimnazjum miała z niej taką bekę. <laughs> Tak, y, no właśnie. Tak, a wracając do tematu, to właśnie jest Lila. Ym, nagram jeszcze dzisiaj, przynajmniej postaram się, filmik z moimi wszystkimi kolektami i dodam w piątek, bo będę nagrywać kamerą, filmik będzie długi, będę pokazywać z każdej strony. Tak, ym, Lila. I tak, teraz na moje drastiki. Zaczniemy od Papo, przerobionego bardziej. Yy, a więc tak, usunęłam siodło, zak- musiałam zakleić napierśnik oraz popręg. I wygląda teraz tak. U P A.
Yy, właśnie, nie wiem, nie pokazywałam go, wam go chyba, bo też wczoraj skończyłam. No i jak widać, yy, jest wycieniowany dość mocno, aczkolwiek jest też ciemnogniady. Yy, zrobiony ma ogłowie, taką jaśniejszą brązową. Jak widać, wycieniowany, wszystko pięknie zrobiony jest. Tutaj, no jak widzicie, jest trochę taki kanciasty, no ale pierwszy raz kleiłam w sumie masą modelarską figurkę. No, dalej ma takie szczoty, ogonek jest wycieniowany naprawdę ładnie. Yy, ogólnie bardzo mi się podoba. Zostawiałabym go sobie chętnie, ale yy, w sumie to nie mam miejsca zbytnio teraz już w gablotce. To znaczy mam, ale no dobra, nieważne. Ym, zostawiałabym go sobie, ale jest też na sprzedaż wymianę. Na sprzedaż jest za złotych pięćdziesiąt, ponieważ no mogę zniżyć do czterdziestu pięciu, ponieważ to jest drastic, drastiki są droższe, a ponieważ ten drastic jest taki pierwszy, to dlatego tak taniej. Yy, przepraszam, ruszyłam kamerą, yy, telefonem. No. I dalej wymiana na dwa konie. Najlepiej z mojej chciej listy, powtarzam, poszukuję ogiera fryzy, wałacha fryzyjskiego z Collecty, klacz dereszowatą z Collecty, Mustang, źrebaka Grulo z Collecty, też Mustanga, oraz ze Schleich, no to wałacha z dwutysięcznego roku, wałacha zimnokrwistego kasztanowatego i wałacha folblutka i ewentualnie jakieś tam inne, których nie mam z tych moi-, z mojej chciej listy. Tak, to by było na tyle z tego modelu. Tak, yy, no. No i teraz dzisiaj też skończyłam yy, Clydesdale'a przerabiać i ogólnie robić. No i myślę, że wyszedł całkiem obiecująco. A więc tadam! Pierwszy raz zrobiłam taką maść jaśniejszą gniadą yy, i myślę, że wyszło nawet nawet. Tak, tak jak już ktoś zauważył, próbowałam y, zrobić takiego jakby Ardena z zdjęcia promocyjnego, taką maść właśnie podobną. Taki odcień gniadego. Yy, no ale cóż. Dalej. Yy, kopyta ma oczywiście szare. No, ostro się nie złapie. Szare kopytka, tutaj jest wyciemniony, ma cienie. I tak, dorobiona grzywka. Tutaj z tej strony ostrość. Zrobiona grzywka. Grzywa także zrobiona, wycieniowana. Błysk w oczach, przyciemniony pysk. Tak. No, żeż ty. Dalej. No, ogonek też doklejony. Chociaż jest trochę chudy, ale już nie chciałam go poprawiać, bo bym zepsuła z nim życie. No, ma na imię Sinestro. Zostaje u mnie, nie jest na sprzedaż, tak samo źrebak.
No i myślę, że bardzo ładny wyszedł, jak na pierwszy raz malowania właśnie takiego odcienia maści i było bardzo trudno, nie powiem, że nie. Bardzo trudno się go cieniowało. <clears throat> Jeszcze nie wysechł do końca. Troszeczkę się jeszcze klei. No i mi się bardzo podoba. I no, piszcie, co myślicie o nim i o tamtych... Yy... O Boże. Widzieliście moją twarz <laughs> po pozosta- moich pozostałych dwóch koniach. Czyli Papo, który jest na sprzedaż i wymianę, lub wymianę może. No i o tym źrebaczku słodkim. No to by było na tyle. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w piątek. Pa, pa!